Au, a witam na live z Minecraft. Tak jak sam tytuł pokazuje, to zdobywamy itemy i w sumie nie wiem, jak zdobyć. Niby te 1100. Może bym potrapował, ale w sumie może i potrapuję, będzie najlepiej. To poczekaj, czekajcie, bo muszę dać wszystko. Dobra, o. Dobra, mam trapa. Nie zepsutego, o dziwo, jeszcze. Tylko nie wiem, czemu nie mogę dripstone'ów stawiać. Nie wiem, czy to chodzi, że to źle jest, czy co. Bo trochę zbudowałem, ale no, że źle to. Bo szkoda, że nikt nie wbije i nie podpowie, bo to by trochę słabo. Kurde. No, poczekajcie, może ktoś zaraz wybije, ale wątpię. A jeśli ktoś chce, to dodawać mnie na Discordzie, to możecie do klanu mojego dołączyć. No, no. Tutaj tak, da się też czegoś polepszyć. No oprócz, że dam sobie taką tutaj banner. O. Chyba że obraz jakoś tu. Nie, to jest jakieś. O. Nie. Może pół blok? Może. No i dobra. Nikt się nie powinien wykopać tak prędko i szybko. Ja, mój kolega dołączył pewnie. Pewnie tak. No dobra, no. Mogę pisać, czemu mi w ogóle czat nie działa, to jest jakieś. Oni czat wyłączyli czy co? O, mać. No. Nie wiem, jak trapować, bo mi czat nie działa jeszcze, zajebiście. Kurde. Ty ktoś tu był. Oho. A dlaczego tak? Dlaczego tak? Ktoś tu był, naprawdę? Naprawdę? Nie zniszczył? Nie, normalnie, jak nie zniszczyli.
Czekaj, bez muzyki to nudno. To ja bym musiał coś wyłączyć, tylko co... Dobra, wiem, bo chyba to, że to nie było nagle za głośno. O, Skolil. No, Skoli. I można grać, tylko czy nie jest za głośno. Dobrze. Ściszę to i zobaczę. No, jest jakoś dobrze. Jeśli ktoś chce zagrać, niech pisze nick i ja mogę go tepnąć. Jakby co. Tylko najpierw ktoś ma Discorda, ktoś chce zagrać. Czekaj, muszę wiadomość skopiować. To. I tak i tak nie mogę pisać, nie. Nie, no ja i tak i tak pisać nie mogę. O kurde. No i tak to ja... No ja nie mogę. Nie. Ale czekajcie, bo jakby... Jaką... Ja nie wiem. To jest jakieś głupie, że pisać nie mogę. Oni czat włączyli czy co? Chyba, że ja mam coś z czatem włączony. Czat. Nie, custom chat tak, ale chat options nie. Tutaj? No, co? Nie wiem, nie wiem. Czekajcie, bo ja nie wiem, co będzie dalej.
Mordo, gdzie jest banda?
Dobra, najwyżej z live'a mi zdejmą. Kurde, nie chcę, żeby mi zdejmowali live'a. Gra jest za głośno. Ktoś idzie? Czekajcie, bo nie włączy się samo z siebie. Nie wiem, jakiś... Ja zaraz się zajmę muzyką, bo póki co to jest w niebezpiecznym miejscu. Jeszcze ktoś mnie przyjdzie zabić. To będzie gorzej. Tylko gdzie ten trap? O tu.
Chyba git. Jeśli nie zniszczyli. Nie zniszczyli. Dobra. Dobra, miks do latania bokiem na zakrętach. Najwyżej zajmą mi live'a i będzie za prawa autorskie, nie? No, dobra. Sobie tutaj poprawimy, żeby nikt nam się tu nie... Jak wyjdzie, to żebym nam się tutaj nie wkopał, nie? Nikt by się nam nie wkopał. No i Sigma. Kurde, poczekajcie. Jeśli teraz mam tak... Szkoda, że nikt nie może dołączyć. No. Dobrze, poczekajcie. Zrobię tak. I na Discorda. Ale żeby mi nie zdjęli, bo bym nie dostał. Kurde, no i usuwają to, nie, nie, nie. Jaj, usuwają to. Jeszcze pisać nie mogę. Musi się różnić. O kurde. Się nie, mam 1000. Nie. O. A pójdę na spawna, na achu, może coś za tysiaka dorwę. Ale wygaśnie, to nie pet chyba. Poczekajcie, tak? Ja pierniczę. Co ja mogę z 1000 kupić? Żeby mi się zwróciło. Ale nie wiem. Poczekaj. Chyba, żebyśmy pozabijali ludzi, ale... Nie mam fajerki. Ale mam brązowe jajo. Ale co mi to w sumie brązowe? Tak, 4. Chyba, żebym... O, mieczyk, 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 mieczyk. Tylko czy to znowu nie jest za głośno? Leciutko. Aha, no i taki, no ja. O, no dobra. Poczekajcie, jeśli to miałem do sprzedania takiego, co mam niepotrzebnego rzeczy. 3% za 2.
Zwróci się? No za 20 to ja biorę. Czemu teraz są takie ceny niskie? To jest twój produkt. Nic, jedna za 20. Źle. Sharpness, Sharpness 5. Gdzie jest ten Fire Aspect? Ja potrzebuję podpalać ludzi. Podpalać graczy. Nie, nie ma nic. 150. Jak ja bym musiał co najmniej tysiaka wydać, to mi się nie chce. Jeszcze jakbym miał jakieś super duper procenty, ale to będzie bez procentów i się nie opłaca. No, to są zwykły diamentowy miecz i ja nie mogę. Czemu mi nie pokazuje? 300! 0%. 0%, 300. Chyba, że będzie miał Fire Aspect. Ja mogę to połączyć w sumie to i to. Gdzie razem 18. Poczekajcie.